Siemaneczko widzowie, jestem Myszol Ruinny i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj zaprezentuję wam nową swego rodzaju zdobycz, nowy przedmiot w kolekcji, jakim jest gra na PlayStation 1 Motocross Madness 2. To jest już jedna z późniejszych gier, o czym nas informuje PEGI i o czym też nas troszkę informuje bardzo cieniutka instrukcja, rodem jak z niedalekich czasów. I od razu przepraszam, jakby coś było nie tak, bo nagrywam ze statywu. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Także bez gadania przechodzimy do grania. Instrukcję odłożyłem sobie tam na bok, żeby to przypadkiem jej nie uszkodzić. Będę się jeszcze podpiąć cincze, bo teraz jest podpięte Nintendo Wii. Więc dmuchnąć. I teraz szybko podłączę cincze, bo z jedną ręką bardzo niewygodnie by mi się to robiło i przechodzimy dalej. Pauza. I to jest taki eksperyment właśnie, czy się uda, czy to jest w ogóle godne zaufania rozwiązanie. Tutaj mam pada. Mimo wszystko obejrzymy sobie to intro. O, i tak będzie idealnie dla was i dla mnie.
Dobra, grafika jest jak w Icy Tower trochę. Taka no taka przyjemna dla oka napisy. Ale gra to jest to takie prymitywne jak na te czasy 3D. No bo co tu się dziwić, to jest PlayStation 1, jakby nie patrzeć. Cudów tutaj nie ten, nikt tu się nie spodziewał, ale pójdź. Nie no, ale gra jest całkiem jest spoko taka, żeby sobie tak. I jesteśmy pierwsi. A nie, jednak nie. Na pewno jak na tamte czasy to była, znaczy w sumie zastanawiam się teraz, czy to, co powiem, to nie będzie bzdurą, ale no to była całkiem dobra sytuacja, symulacja. Jak na rok 2003. Były lepsze, ale myślę, że na szaraku próżno by było szukać lepszej gry. Takiej motocrossowej, symulacyjnej. Dla mnie to jest ogólnie pierwsza gra z... Nie, nie, przepraszam. Druga gra z tego gatunku, ponieważ grałem w MotoGP 07 i tamta gra jest lipna, ponieważ sterowanie jest straszne i w ogóle nie ogarniam tamtej gry, więc to jest jak na razie bardzo przyjemna gra, powiem szczerze.
Z ładną, no dość ładną oprawą, mimo wszystko jak na szaraka poczciwego. Jeszcze jedną rundkę se zrobimy i zaraz ten. Albo dobra, to i no, jeszcze jedna runda i będziemy kończyć. Powiem szczerze, że no naprawdę fajna gierka. Jak na sprzęt z mocą, no. Ja nie obrażam Szaraka, bo Szarak to jest jedna z najlepszych konsol na świecie, ale no trzeba sobie przyznać mimo wszystko, że mocy on wielkiej nie miał. Więc jak na Szaraka, to ładnej dosyć jakości tekstury. Jedyne, do czego mógł się tu przyczepić jakby to sam wygląd tych motorowców. Przepraszam, mi się tu telefon ściemnia i już spudłowałem. Ale jedyne, do czego się mogę właśnie przyczepić, to to właśnie wygląd tych sportowców, bo to troszkę są rozpikselowani. Ale i tak jest bardzo dobrze, powiem szczerze. Bardzo, bardzo fajna gierka w sumie, powiem szczerze. Nie wiem, co ja tutaj włączyłem. Jakiegoś chyba speeda włączyłem sobie przed chwilą, no i się wywaliłem. I telefon mi się ściemnia. I znowuż ten. Ostatni ten. Kółeczko. Także co, gra symulacyjna. Planuję zrobić, nie wiem, czy się zgodzi pan Michał z kanału Granie na Spontanie, ale planuję zrobić serię swoją fanowską nowsze gry na starszą konsolę. I wiecie co? To miała być prezentacja i test, a to będzie pierwszy odcinek. Także No, dodam jeszcze na końcu. Ta gra wyszła tylko na PlayStation 1, jeśli się nie mylę. W roku 2003, co już chyba mówiłem. Na bank to mówiłem. A i ostatni. Ocena 8 na 10. Bardzo fajna gierka. I to by było z mojej strony to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, widzowie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.